szesnastego marca, zadanie na dziś, wyloguj się. Z bardzo wielu aplikacji, mediów społecznościowych korzystam w pracy redakcyjnej. Bardzo wiele czasu spędzam też korzystając z nich tak osobiście. I chyba każdy się na tym złapał, że ten czas przelatuje przez palce, kiedy przewijamy bezwiednie te strony internetowe, kiedy te media społecznościowe przeglądamy tylko dla lajków. Właśnie nie wiadomo dlaczego. Może zadanie na ten dzień Wielkiego Postu jest takie, aby wylogować się dzisiaj, aby wylogować się do życia i trochę pożyć normalnie. Ja spróbuję, nie będzie łatwo, ale Ciebie też zachęcam, spróbuj. Więcej w porannym espresso w Radiu Jasna Góra i w programie naszej rozgłośni.